Kurwa, ponownie reklama. A nie wiem, co to za obrazek jest, to pewnie jakieś na sprawdzanie kolorów dzieci, czy rozpoznawanie kolorów. Ten oto tutaj gwiazdor, a to oboje są na jednym zdjęciu, może będą opisy jakieś, znaczy imiona i nazwiska. Oboje tutaj z gwiazdorów, czyli ten duet, piękna ruda i y, y, czarny brodaty z zakolami. E, zaraz wyczytałem, czy ma imię jakieś nazwisko opisane. Marta. Marta jest położną i wykładowcą akademickim, doktor nauk medycznych. I nie wiem, co tu dalej jest napisane, bo nie rozumiem tego skrótu. Bo liderką grupach harcerskich, tak, i oazowych, no to są bzdury są, zobaczcie. Po grupach, po grupach harcerskich i jakichś tam innych grupach i po studiach. Zobaczcie, jakiego tutaj macie człowieka, tak? Jest to jedna z gwiazd, która wraz z tym tutaj z, zakolo, z zakołowcem, yy, z brodą, taką pseudobrodą, łaziła za mną po galeriach. Yy, aha, to jest para nawet. Konrad, Marta i Konrad Nanemanowie, Nanemanowie, a więc to, to nie, to chyba nie są Żydki, nie wiadomo. Radzę unikać tam jakiegokolwiek kontaktu i prowadzenia tam dzieci. Oboje tutaj y, łazili za mną po galeriach, przyjeżdżali do miasta Łódź tylko po to, żeby pospacerować za mną po sklepach. Głupie miny oczywiście, dziwne jakieś tam, y, dziwny ubiór, czyli jakieś, y, nie scenografia to się nazywa, y, charakteryzacja i tak dalej. Płaszcze, za ciasne kurtki, głupie miny, y, co tutaj więcej mogę dodać? No nie wiem, po co za mną łazili, oczywiście po tych galeriach, chcieli być może zaistnieć, zaistnieć w internecie. Nie polecam tam prowadzić mm, nawet nikogo, nikogo, sami, sami też tam nie chodźcie, nie? Yy, co tu mogę więcej dodać, to za mało zdjęć i za mało jest informacji na temat. A coś czy no nie, no nie, nic więcej wam nie powiem. Więc tak jak mówię, oboje są gdzieś tam z Warszawy lub spod Warszawy lub gdzieś tam. A Praga Południe, kolejni z, Pragi, z Pragi Południa, tak. E, oboje są gdzieś tam być może z wioski, gdzieś z krańców e, województwa lubelskiego, czy, czy, czy z krańców województwa podkarpackiego, gdzieś tam może spod granicy. E, no i przyjeżdżali sobie do, mm, za mną, czy do mnie, no nie wiadomo w jakim celu, w, w celu spotkania mnie gdzieś tam w galeriach i kilka dni, czy kilka, no kilka dni łazili za mną po galeriach, tak, i z głupimi minami, z jakimiś tam teczkami, często w rękawiczkach. Szpiedzy z krainy deszczowców, rzucę taki hashtag nawet, nie? Radzę unikać kontaktu i współpracy.